Ale mam radosną nowinę, wiecie, no jednak internet i cyfryzacja to jest wspaniałe narzędzie utrwalające pewne rzeczy. Bo w związku z tym, że tak serdecznie przyjęliście to moje podzielenie się z wami tymi wygłupami rapowymi, tak pomyślałem sobie, kurczę, przecież ja kiedyś też wiersze pisałem i szkoda, żeby... Bo napisałem tego bardzo dużo, ale niestety wszystko spaliłem, bo drukowałem w jakichś lokalnych gazetach, nawet w gimnazjum czy poza gimnazjum, już jakiś tomik wydałem ze znajomymi ze szkoły. Ale ja to wszystko popaliłem. Co było w szufladach, to podarłem i tak dalej. Chciałem po prostu pokończyć pewne tematy i to jest nie do odzyskania w większości. Natomiast swego czasu wiem, że drukowałem na blogu jakieś 15 lat temu, czy troszkę może mniej, te wiersze i one się zachowały, ale nie zachowały się na blogu, tylko na skanach z tego blogu, które wrzuciłem swego czasu na Facebooka, ale które dopiero dzisiaj na tym Facebooku odzyskałem, ponieważ Facebooka też usunąłem i musiałem gdzieś plądrować śmietnik. I udało mi się. Udało mi się odnaleźć 5, niestety 5 tylko wierszy, ale skoro te wiersze swego czasu udostępniłem na blogu, a później udostępniłem na Facebooku, to myślę, że musiały mieć dla mnie jakieś niepoślednie znaczenie. I cieszę się. I cieszę się, bo dzisiaj w dobie sztucznej inteligencji i tak dalej, takich narzędzi, bo to są narzędzia. Nie są dobre ani złe, to są narzędzia, które służą do propagowania pewnych treści. Tylko narzędzia. Ja nie psioczę na sztuczną inteligencję, ponieważ jest to bardzo użyteczne narzędzie. I właśnie za pomocą sztucznej inteligencji cieszę się, że mogłem ożywić te wiersze. Bo przecież sam bym tak ładnie nie zaśpiewał, ani nie znam nikogo, kto mógłby tak skomponować melodię i muzykę do tych wierszy, a wyszło to według mnie bardzo ładnie. I teraz chcę się z wami podzielić tą piątką wierszy. I chronologicznie będzie to wyglądać tak, że będę dzielić się z wami wierszami od najmłodszego do najstarszego, a skończyłem pisać mniej więcej w wieku 18 lat. Robiłem to powiedzmy równolegle z nagrywaniem rapu, co też w tekstach rapowych się nieraz przewijało. Także zaczniemy od wierszy ostatnich, a skończymy na takich początkowych, co będzie też w tekstach takich naiwnych, młodzieńczych słychać. Także teraz posłuchajmy wiersza pod tytułem Pół myśli stąd z roku 1000... Ach, gdzie 1000? 2006.
A dodam jeszcze, że nie będą to długie piosenki, powiedzmy najwyżej 3-minutowe, więc myślę, że nie wynudzą was. Natomiast w tle będę zamieszczać zdjęcia, też powiedzmy z tamtych czasów. Z pierwszej piosenki zdjęcie nie będzie z tamtych czasów, będzie dosyć aktualne, ale jest mi bardzo bliskie, co będzie zrozumiałe, kiedy je zobaczycie. No to posłuchajmy.
Pół myśli stąd są przestrzenie, które już nie prowadzą. Nie ma nadziei i człowiek, choć cichy, coraz szczęśliwym się staje. Pół myśli stąd są przestrzenie, którym nieznane kolory i nie ma tam twarzy, a człowiek, choć sam jest, człowiekiem zostaje. Bo słowa to nic, temu światu milczenie potrzebne i cisza wybredna, tylko oddech się ostanie. Ludzie to nic, tu człowiek potrzebny, nie słowotwór krwiożądny, choć dobry. Ty bądź nikim, ty bądź nikim, ty bądź nikim, ty bądź
Tak, to był wiersz pod tytułem Pół myśli stąd z roku 2006. Bardzo mi się ta aranżacja i interpretacja podoba, taka żywa, a jednocześnie ma w sobie coś z ducha, w którym pisałem ten wiersz. Ciekawe to jest doświadczenie słuchać siebie w takim wykonaniu, nawet jeżeli jest to programowe. No, to przechodzimy do następnego wiersza, chronologicznie o rok starszego, czyli z roku 2005. A jest to wiersz pod tytułem Idźcie, idźcie, dajcie przykład. Taki roboczy tytuł, bo ja zazwyczaj nie pisałem tytułów, natomiast musiałem jakoś ten wiersz nazwać. Także posłuchajmy, też będzie to coś bardzo krótkiego.
Miłość nosi się w otwartej dłoni, więc wypada, tłucze się z rozpryskiem i kaleczy stopy. Miłość depcze się nagimi i miękkimi palcami. Idźcie, idźcie, dajcie przykład, tu nie jeden butem stoi, z dłońmi w pięść zaciśniętymi. Uśmiecha się, lituje, pewien swego panowania. Idźcie, idźcie, niech się łudzą, że krew wasza jest krwią cudzą.
Prawda, że krótkie, ale takie dosyć mocne w przekazie, powiedziałbym. Teraz przejdźmy do wiersza z tego samego roku, czyli z roku 2005, który jest już bardziej w klimatach takich romantycznych. <laughs> Tak. Och, takich wierszy dużo napisałem, ale jakoś nie lubiłem się nimi dzielić. One zawsze były dla mnie bardzo osobiste. Ja w ogóle dla siebie te wiersze pisałem, a jeżeli coś publikowałem, to zazwyczaj za namową. Tak, to będzie wiersz z roku 2005 pod tytułem Jeszcze wieczny. I tu pamiętam, że przyświecała mi przy tytule pewna zabawa słowem. Wieczny, wietrzny. Od wiatru, od szumu i tak dalej, co będzie zresztą w treści. Także posłuchajmy. Wiersz pod tytułem Jeszcze wieczny, 2005.
Jeszcze wieczny, jeszcze lekki, miękki, nieprzecięty szum, twój oddech, wspólne morze, po którego plażach, jak po perłowych posadzkach, nie śmiem stąpać nawet słowem. I tylko siedząc tu na wydmach stęsknienia usypanych, wsłuchuję się w ciebie bez wiary już dla uszu mających cię za wiatr jedynie.
Bardzo podoba mi się ta interpretacja, jest taka liryczna, taka poetycka, bardzo udane. To jest bardzo, bardzo, że tak powiem, jako autor oddaje ducha i oddaje to uczucie, które mi towarzyszyło. Bardzo ładne. Ale przejdźmy teraz do tekstu wcześniejszego o rok, tekstu z roku 2004 w innym klimacie, w klimacie, który najczęściej towarzyszył moim wierszom, czyli w klimacie takiego bycia w przyrodzie, bycia sobą, bycia jakby obserwatorem tego, co we mnie i tego, co dookoła mnie. A przyznam <laughs> dzisiaj po latach, że całkiem, całkiem było to ciekawe, ciekawie napisane jak na czternastolatka. Posłuchajmy. Korony drzew są we mnie z roku 2004 w bardzo, ale to bardzo fajnej interpretacji dzisiejszej. Bardzo, bardzo ładna.
W nocy, tym wnętrzu doby zamkniętym, szczelnie nie szukaj. W dniu, jeżeli mdły w swoich spojrzeniach i bez cienia dla człowieka, nie szukaj. W ludziach mówiących głośno i bez smutku między słowem nie szukaj. Lecz jeśli zdarzy ci się niechętnie w Pełznąć pod cień dobrego drzewa i między trawy wtulić głowę spękaną. Poczekaj, aż wrócę. Poczekaj. Korony drzew są we mnie i nieba błękitne. Popatrz teraz, popatrz na nas. Szepczę, że widzę, że kocham i jestem, lecz to chwila, lecz to chwila. Odchodzę i już tylko smutni jesteśmy. Lecz gdy znów tutaj powrócę, zechcę się zgubić i już zostanę.
Rany, po tylu latach takie jakieś wzruszenie mnie bierze, jak słucham tego wiersza. No, bardzo, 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 bardzo jest to takie doświadczenie ciekawe. Bo te korony drzew są we mnie cały czas i nieba błękitne. Teraz ostatni wiersz, najstarszy. A ciekawe, bo temat tego wiersza sugerowałby coś może innego. Wiersz z roku 2003 pod tytułem Kobieta. Taki, powiedziałbym, nawet jakiś zakrawający o erotyk. Erotyk taki dosyć niezgrabny, ale cóż może być w tym wieku zgrabnego <laughs> w tych kwestiach. Posłuchajmy. Kobieta 2000. To będzie ostatni wiersz, już piąty. I nie wiem, czy coś będę po tym wierszu mówił, nagrywał. Zobaczymy. Kto dosłucha do końca, ten może będzie mieć niespodziankę. W każdym razie przed tym wierszem już dziękuję wam za uwagę, dziękuję za wasze wsparcie w każdej formie. Dziękuję, że jesteście. Wiedzcie, że ja będę zawsze.
Ani słowa to nie wyrwie, ani ciszy z ciebie, bo dopóki drzewo słabe, wątłe i niewielkie, Dopóty braknie temu sił i nic, bo ty udajesz, ty udajesz. Ani kreślić, ani krzyczeć. Z tobą trzeba żyć jak ziemia, cierpiąc swoje pod dłonią korzeni. A kiedy wnikniesz we mnie, wniknę w ciebie. Zerwę nasze więzi i uniosę. Czy zrozumiem? Czy zrozumiem? A kiedy wnikniesz we mnie, wniknę w ciebie. Zerwę nasze więzi i uniosę.
Czy zrozumiem? Czy wtedy zrozumiem?
A jednak wciąż tu jestem, więc jeżeli ktoś dosłuchał do końca tego ostatniego piątego wiersza, to może się spodziewać niespodzianki w postaci takiej recytowanej, bo zamierzam przeczytać bardzo wyjątkowo, bo nie robiłem tego ho, ho, ile lat. Przeczytać mój wiersz jakiś stary, powiedzmy wiersz z 2005 roku, taki chwalący przyrodę, dziękczynny. Wiersz zatytułowany Co ptaki. Tak naprawdę zatytułowany jest 3 X-y, bo nie było tytułu, ale co ptaki, co drzewa, całe lasy i trawy puszyste, a co noce i dni pozlewane w jeden świt mogą wnieść w ten kącik kartki, gdy idąc nawet dla oczu staje się żebrakiem. I nie proszę o więcej, a zaledwie szczyptę, by móc unieść taki obraz i zobaczyć, czasem dotknąć. To był taki wiersz chwalący przyrodę i to moje zachwystywanie się pięknem otaczającego świata na łonie przyrody, na łonie natury. I tym wierszem chciałem wyrazić to, że jest tego piękna naokoło tak wiele i to jest niewyrażalne, Co drzewa, co ptaki, całe lasy i trawy puszyste, a co noce i dni pozlewane w jeden świt mogą wnieść w ten kącik kartki, gdy idąc nawet dla oczu staje się żebrakiem. I dalej pisze: i nie proszę o więcej, a zaledwie szczyptę, by móc unieść taki obraz. To jest tego typu uczucie, że coś cię przytłacza, jakieś piękno cię przytłacza i chcesz tego piękna szczyptę, taką esencję, że jest to jedyne, co możesz zaczerpnąć, ta esencja, bo to piękno jest tak wszędobylskie, że tylko w szczególe możesz się temu przyjrzeć. To był taki wiersz z 2005 roku. <laughs> Dziękuję jeszcze raz. Do usłyszenia.